Cześć Wam, witam Was w majowym bullet journal i standardowo zaczynamy od pierwszej strony. E, tym razem napis będzie brzmiał Witam maj i szczerze w ogóle nie miałam pomysłu na to, jak ozdobić tą pierwszą stronę. Miałam parę podejść z kaktusami, e, kwiatkami, potem znowu były kaktusy i nic mi się nie podobało. E, I ostatecznie skończyłam z zamkniętymi oczami i po prostu kropkami, które są czarne, potem przenikają w taką zgniłą zieleń, ponieważ właśnie kolorem przewodnim będzie kolor e, zielony. Następnie standardowo przygotowałam sobie wcześniej już taki mały kalendarzyk, który tym razem przyczepiam na e, tasiemki i też przygotowałam sobie taki YouTube Tracker, czyli miejsce, gdzie sobie zapiszę, ile mam subskrypcji na początku miesiąca, ile będę miała na końcu, ale też przygotowałam sobie takie miejsce, żeby zapisać, e, jakie filmy po prostu zrobiłam. I ogólnie ta strona jest przeznaczona na takie hmm, ważne dni, czyli sobie zapiszę na przykład pierwszego, poszłam do kina, albo pierwszego jest wolne, bo to poniedziałek. No i takie, mm, takie typu rzeczy. Dalej Habit Tracker i to jest moje trzecie podejście wizualne do tego, zarówno do Habit Tracker, jak i do Mood Tracker, bo nic mi nie pasuje i tym razem wymyśliłam, że sobie rozpiszę każdy dzień z osobna i po prostu może uda mi się jakoś zaznaczać, co kiedy zrobiłam. Te zielone kwadraciki, prostokąty to jest po prostu zaznaczenie, kiedy jest weekend. Tak samo zrobiłam z Mood Tracker i zastanawiałam się, jak to będzie wyglądało, ale wymyśliłam, że po prostu będę sobie zapisywała yy, na przykład, że tego dnia byłam w dobrym humorze, tego dnia byłam złym, po prostu takie mega streszczenie dnia yy, i może zadziała. I podobny problem miałam z co kupiłam, bo nigdy nie <laughs> miałam wystarczająco miejsca na to, żeby sobie wszystko rozpisać. I też wymyśliłam, że na dni sobie to tak jakby, wiecie, rozdzielę, e, mając nadzieję, że no uda mi się jakoś to, wiecie, wszystko ogarnąć i wiedzieć co, kiedy i za ile kupiłam. I też na samym dole zrobiłam sobie mm, tak, takie miejsce na to, żeby sobie podliczyć, ile kasy wydałam w danym miesiącu. Następnie również standardowo YouTube Ideas, czyli miejsce, gdzie sobie będę zapisywała jakieś, wiecie, propozycje na filmy. Może Wy macie jakieś, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. I myślałam, że na tym skończę, ale jednak nie, bo nie wiem jak Wy, ale ja na przykład zawsze wieczorem mam taki, e, taką burzę mózgów i jakieś plany, marzenia. E, I pomyślałam, że właśnie zrobię sobie też takie miejsce, żeby sobie zapisywać te wszystkie plany, wszystkie takie rzeczy, które chcę zrobić. E, wydaje mi się, że to będzie, że to jest bardzo fajny pomysł, bo przynajmniej będę wiedziała, że to mi nigdzie nie ucieknie i, i będę pamiętała, że takie coś chciałam zrobić.
I zrobiłam sobie też listę zakupów, ale nie chodzi tutaj o zakupy typu chleb, jajka, mleko, tylko bardziej takie rzeczy przyszłościowe, które chcę kupić, ale może nie teraz, ale chcę, żebym, chcę o nich pamiętać. Um, tak więc mam nadzieję, że jednak coś uzupełnię, bo nie ukrywam, w zeszłym miesiącu szło mi to trochę gorzej i tak naprawdę to jest tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału. Super, super mocno Wam dziękuję za to, że jesteście. I pytać się też, kiedy będą wyniki rozdania. Wkrótce, tak więc czekajcie. Na razie!